No dzień dobry. No lato już minęło. Oleandry mają ostatnie kwiatki, ostatnie pączki. Wyrosły nam pięknie. Każdy wierzchołek kwitli to dwa razy. Przycinany w ciągu sezonu. Jest nawet nasionko. Ale my siać nie będziemy, bo nie wiemy, co z tego urośnie.
Mhm.
No i zapowiadają już na tą noc tylko jeden stopień ciepła. Czas z nimi uciekać do pomieszczenia. No ale oleander nam troszeczkę wyrósł, ładne, długie pędy. I co teraz będzie to zajmowało dużo miejsca w jakimś pomieszczeniu albo w pokoju takim chłodniejszym. Zaznaczam, że pomieszczenie powinno być dosyć chłodne, pięć do piętnastu stopni, ale bez mrozu, bo jest to roślinka wrażliwa na mróz. Część liści na pewno jest, jeszcze spadnie. Ja postaram się go tak przygotować, żeby mi to pasowało na przyszły rok, żeby zacząć znowu od jakiejś wielkości tego oleandra, by go sobie hodować, żeby nie był za duży, ale dosyć gęsty, by tych kwiatów było sporo. Na takich pojedynczych gałęziach, no wiadomo, że to się tak nie rozkrzewi. Wypuści tylko czubek, tak? A reszta będzie łysa. Czyli takie długie, ładne przyrosty po prostu wycinam. Staram się zostawić. Oczywiście te wszystkie kwiatostany też trzeba usunąć. O, tu mamy taki fajny, duży przyrost od dołu i żeby ten dół był dalej gęsty, to tego z kolei utnę tylko trochę. Tak, żeby wypełnić koronkę. Ten tu najdłuższy przyrost wytniemy cały, ale zostawiam tą rozkrzewioną część, z której wypuszczam trzy cztery nowe przyrosty zakończone kwiatem już na rok następny. Tu mamy znowu przekwitły jakiś kwiatostan. Usuwamy. O. Tu znowu przekwitłe kwiatostany. O, takie, na takich miejscach, które są bardzo rozkrzewione, szczególnie mi zależy, bo tu jest szansa, że wypuści dużo, dużo przyrostów. Tu mamy taki fajnie rozkrzewiony pęd, który jakby było ciepło, jeszcze by zakwitł raz na tych wierzchołkach, usuwam nowy kwiatostan i patrzę za pierwszym rozgałęzieniem i on je ma mniej więcej tu dużo liści, tu jest nowa odnóżka, tu jest nowa odnóżka, widać to?
No jeszcze raz pokaż.
Tu mamy nową odnóżkę, tu mamy nową, a tu jest ten rozkrzewiony główny. Ja bym ten rozkrzewiony główny skrócił nad tymi trzema listkami O, i wtedy mam szansę, że tu z każdego tego pąka, tak, za tym liściem, wypuści nowy pęd na wiosnę, prawda?
Mhm.
I będzie to gęste. O, tu jest ta sama sytuacja. Ucinamy pęd ten wierzchołkowy, a zostawiamy ten krótszy. O, no i tak jesteśmy już przy samym wierzchołku. Tu patrz, Michalina. Widać zaczątek nowego pędu, tak?
Tak.
Tu był stary kwiatostan z nasionem, tego usuwamy. Długi pęd też. I teraz z tych kątów liści trzech powinny być trzy nowe pędy na wiosnę. A tu też stary kwiatostan i jeden ten wierzchołeczek zostawiamy, czyli kąty liści plus ten wierzchołek dają nam pewność, że tu będzie też gęsto, nie? Tutaj też widać, tak? Już zaczyna nam pokazywać miejsce, z którego będzie lubił się krzewić.
Mhm.
Nie? Czyli minimalny pączek, a tu już taki, co wypuścił. Resztę nadmiar też usuwamy. Tu jakie piękne nasiona, zobacz. Mm. Zobacz, jak fasolka szparagowa.
No.
Nie? No i co? Wycinamy też nad trzema listkami. Tu, gdzie jest szansa, że ładnie się nam rozkrzewi. No i zostaje nam ta część koło ściany. Tutaj też, jak widać, jest miejsce, w którym po byłym kwiatostanie, widzisz to miejsce? Takie siodełeczko, nastąpiło rozkrzewienie. I mamy trzy fajne liście i te dwa fajne podwójne z nowym czubkiem. Czyli te długie czuby usuwamy i pozostaje nam miejsce do rozkrzewienia. Tu już widać, że te listki, widzisz, one będą spadać, one dojrzewają się i spadają. Takich liści będzie wiele. I proszę się tym nie przejmować, bo w zimę jeszcze dzień krótszy, do tego pomieszczenie, no i będzie kiepsko. No i tu jest szansa, że z każdego tego kąta na wiosnę z pąków śpiących wypuszczać będzie nam nowy pęd. Wszystko zależy od tego, w jaką ziemię go troszeczkę przesadzimy wiosną i jakiego nawozu użyjemy. No i w ogóle w jakiej kondycji nam przetrwa. Nie, ale będziemy się starać, żeby w jak najlepszym. Tutaj to samo. Tniemy nad tym rozkrzewieniem, z którego już widać, że oleander ma chęć wypuszczać nowe przyrosty. Tak?
Mhm.
To są takie miejsca przy rozkrzewieniach, z których jak gdyby roślina czerpie bazę na te nowe pędy.
O. I to by było na krótce po tyle. Ile już z tej rośliny opadło. Tak? I to jest rzecz normalna. Jak tylko dzień się zrobił krótszy, roślina intensywnie kwitła, tak? To i zaczęły się opady. I teraz tak, jeżeli uznamy, że ten pojemnik jest już za ciasny, nie wiadomo ile mamy tego oleandra, możemy wyciągnąć tą bryłę na wiosnę, uciąć część tych korzeni, dosypać nowej ziemi i trzymać takie donice jeszcze z rok, jak mamy mało miejsca.
Mhm.
A jeżeli będziemy mieli miejsca dużo więcej na tarasie, no to po prostu doniczkę zmieniamy na większą, dodajemy świeżej ziemi i dalej hodujemy. Temperatura zimą, tak jak mówiłem, od pięciu do piętnastu stopni. Staramy się, żeby on nie rósł. Jak będzie nam przyrastał na długość, będzie wypuszczał nowe pędy. Na bieżąco możemy je wycinać, tak żeby powodować rozkrzewienie, pobudzanie tych pąków śpiących. I już w marcu można powolutku wstawić to do cieplejszego pomieszczenia, żeby roślinka budziła się do życia, żeby już w maju pierwsze te pąki kwiatowe były gdzieś blisko do kwitnięcia. Fajna roślinka, bo kwitnie całe lato i takie na taras, dosyć gęste, nieduże. Warto trzymać. Jest wielu ludzi, którzy je bardzo lubią. Ja też do takich należę. A wielkość krzewu zależy od Was. Ważne, żeby tak to teraz przyciąć, żeby Wam się swobodnie zmieściło do pomieszczenia. Nie było duże, ale rokowało na to, żeby roślinka była gęsta. Zaniedbamy to cięcie, będą pojedyncze gałęzie, które potem ciężko jest rozkrzewić.
Trwają prace końcowe nad kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tutaj mam kalendarz na ten rok aktualny, ale powiedz, czego możemy się spodziewać po kalendarzu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Przede wszystkim przedstawienie zadań na miesiąc, na tydzień, na dzień, rozwinięcia problemu, jaki mas-, nas może spotkać w danym tygodniu czy w danym miesiącu, no i rozwiniętych, rozwiniętych porad i wspaniałego miejsca do notowania i do zapisywania swoich także uwag i czynności, jakie żeście wykonali. Czyli taki niezbędny planer ogrodnika, kalendarz do codziennego korzystania.
Zamawiać można w naszym sklepie internetowym zielone pogotowie kropka p l. Przedsprzedaż trwa do końca października. Na podstawie zamówień złożonych właśnie w tym miesiącu, e, zlecamy drukarni nakład, e, w jakim ma, e, zostać wydrukowany ten kalendarz. Także zapraszamy do zamawiania.
Serdecznie zapraszam.